Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was serdecznie na moim kanale. Kolejny film ogłoszeniowy. W związku z tym, że dogadaliśmy się z Krystianem, że gra 7 Days to Die to nie jest gra na odcinki. Znaczy, może jest, ale chcemy wam pokazywać po prostu mniej więcej wszystko, co się dzieje, po prostu jak gramy, więc jak byliście na live'ie w niedzielę, to wiecie mniej więcej, z czym to się je. Także kolejny live u mnie w czwartek. Zobaczymy jeszcze, która godzina, bo Krystian ma serwer, więc on musi odpalić, żebym ja mógł odpalić live'a. A potem będziemy się po prostu zmieniać. Co drugi dzień będzie live raz u mnie, a raz u Krystiana. Także wracamy do filmów. Niestety weekend miałem po prostu taki, że i kolega mnie odwiedził i siedziałem z liściami, więc jasny. Niestety. To się wytnie. <laughs> Także tyle. Także zapraszam w czwartek na live'a. Myślę, że tyle. Trzymajcie się. Cześć.